Witam Państwa. W tym krótkim odcinku zrobimy mały upgrade Frontiera. Dodamy głównie cargo. Niedużo tego cargo, bo mamy mało pieniędzy, ale nie ma jakby co się ociągać. Tak wygląda teraz mój Frontier. Dobrze. I co my tutaj robimy? Tak. Przeniesiemy sobie te zbiorniczki hmm. tutaj. Silniczki damy tutaj. Zasuniemy sobie tą broń tutaj, bo wywalimy tą obwiewkę i w jej miejsce wrzucimy, o właśnie, o, tak. Laserki mogą zostać. A chociaż nie. Laserki musimy dać tutaj, dlatego że tu pójdzie zakłócacz. Zakłócacz. Tak. I teraz mamy dzięki temu tutaj miejsce i możemy sobie dać cargo. Jakie cargo sobie damy? Powiem szczerze, pokażę Wam. Najbardziej takie F, objętościowo, yy, znaczy wielkość cargo do ładowni, najlepszy stosunek ma chyba to, bo widzimy, że tu jest trzysta pojemności, a zajmuje mało miejsca stosunkowo, a tu jest trzysta dwadzieścia i zajmuje bardzo dużo miejsca. Tak? Natomiast ja bardzo lubię wygląd tych no, kontenerków, dlatego sobie damy tutaj taki, takie właśnie cargo. Najbardziej mi się podoba ten niebieski, no ale tutaj no, ta pojemność jest jednak kluczowa, więc damy sobie taki. Tak? Więc tak by wyglądał nasz statek, ale uwaga, mamy ostrzeżenie. Zmniejsz masę lub dodaj silniki, aby zwiększyć mobilność. Spróbujemy dodać silnik. Ja od razu wam, wam powiem, że się nie da, ale pokażę wam to, żeby no nie było. Musimy tylko najpierw znaleźć tą ramę. Tak, i powiedzmy damy tutaj silnik.
I zobaczcie. Zużywają za dużo mocy, zmniejsz ich liczbę. Z tego, co mi się wydaje, cztery silniki mogą być, tak? Na statku przynajmniej tej klasy. Więc co zrobimy, żeby ten problem rozwiązać? Zrobimy upgrade silników. Teraz tylko jest pytanie, czy upgrade tych silników, czy tych silników. Zobaczmy, jak to wyjdzie cenowo. My mamy silnik dziesięć dziesięć, czyli mamy ten. Jakbyśmy go zmienili, a tutaj to nie, nie duża różnica w cenie by była. Albo, albo ten silnik duży zmienimy na ten, tak? Spróbujemy najpierw y, te małe silniki. To będzie ten, dziesięć dwadzieścia. Za mało. Zobaczmy, czy się... E, też za mało, czyli nie. Zrobimy inaczej. Użyjemy tych, które mamy i spróbujemy wymienić te. Te są dwa tysiące model, a my zmienimy na dwa tysiące dziesięć, tak? Może by tylko jeden starczył. Nie. O, widzicie? dwa tysiące dziesięć. dwa tysiące dziesięć jeszcze e, może być. No wydamy dwanaście tysięcy, zostanie nam niecałe cztery tysiące. Czy byśmy mogli podmienić cargo? Nie, jest. Musielibyśmy jeszcze wymienić te dwa silniki, ale no nie mamy w tej chwili pieniędzy, więc na tym... A, nawet tutaj moglibyśmy dać silnik. Jaką to ma moc? dziewięć tysięcy. dziewięć tysięcy. Aha, ale tutaj mamy dwa. Czyli łącznie z tych dwóch mamy szesnaście tysięcy. Tutaj mielibyśmy dziewięć. To by nam się to nie spięło. No szkoda, bo trochę taka niewykorzystana przestrzeń w sumie. Tutaj jest. No pomyślimy w przyszłości. Może damy tutaj jakiś moduł. Magazyn.
Nadajmy magazyn, zobaczymy. O, zobaczymy, czy to coś. No i jeszcze pokażę Wam kwestię kolorowania statków. Każdy element możemy pokoloro-, pokolorować czasami aż na trzy kolory, tak? Tak jak w tym przypadku, czyli na przykład główny to będzie kolor, powiedzmy, taki, drugi kolor damy taki błękitny, niebieski, a trzeci kolor to jest góra, niech będzie żółta. Tak. Silniczki. Silniczki niech będą czerwone. O. Niech będą czerwone. Takim jasnym. A trzeci kolor. A, takie malowanie fajne. A niech będzie żółty. Dobra. I tak wygląda nasz Frontier. Frontier dwa i pół. Teraz jeszcze pokażę Wam, jak, jak zmieniamy, jak zmieniamy nazwę. Taka trzeci kolor. O, jak zmieniamy nazwę? Teraz zatwierdzamy statek. A nie, zaraz. Gdzie? Gdzie zmieniamy tą nazwę? O, widzicie, tu, mo- tu można sobie jeszcze przypisać. Czyli tutaj laser, tutaj działko, a tutaj wyrzutnia, ok. O, zmień nazwę statku, jest G. No, ślepy jestem. Pamiętałem, że gdzieś tutaj było. Zmień nazwę. O, jest. Frontier dwa i pół.
Także tak wygląda, proszę Państwa, Frontier dwa i pół.
Make a steady stream of
Zobacz, zobaczmy, zobaczmy, jak wygląda.
It's selling those modules.
O, spód czerwony wyszedł. Aha, bo to jest o, ten element. E, może to zmienimy. I widzimy, tutaj mamy te działka. O, i tu jest ten fajny, fajny cargo, tak? Bardzo lubię ten. Dobrze, wejdźmy do środka, zobaczmy, czy możemy wejść do tej przestrzeni magazynowej, którą dodaliśmy. Że wejdźmy do kokpitu.
I picked up something you might be interested in.
Aha, to nie. Wstań. Te animacje, one są tu niepotrzebne. Po co jest ta animacja wstawania?
Well, I'm okay, but I'd be a lot better if.
Na logikę to powinniśmy iść na górę, bo to jest na samym, na samej górze, na samym końcu.
You know me so well, so.
O, to jest chyba ta przestrzeń, co? Nie. Magazynowa. Bo tu jest dokowanie. Nie, ale to było za dokowaniem, tak? Mhm. No to co, to nie możemy się dostać? Trochę to, trochę nie rozumiem, powiem szczerze.
How can I be of service, Captain?
Rzućmy okiem jeszcze raz na plan. Mhm. No tak, nie możemy się dostać z tego, bo my wchodzimy tu, tu już jest to do, do, ten element do dokowania, do którego się nie da wejść. A ten element jest tutaj, tak? Czyli no bez sensu on tutaj jest. To zrobimy tak, jak było kratkę, ona waży po prostu mniej.
Może dodatkowy bak sobie dodamy. Nie, no, no nie mamy na, na razie pieniędzy. Damy sobie kratkę. No i dobra. I tak, proszę Państwa, wygląda Frontier dwa i pół. Tak? Także e, tyle chciałem Wam e, pokazać i grajcie w Starfielda, cieszcie się grą, jest tutaj co robić. Taka uwaga na szybko. Bawię się trochę stateczkiem i chciałbym zwrócić uwagę, że to, że komponenty, na przykład oba no komponenty są magazynem i zajmują jakby jedną kratkę, nie oznacza, że każdy komponent można zamontować. Tutaj mamy przykład. O, tutaj w tym, jakby w tym środku, w tym, w tym miejscu chcę postawić no, komponent. I zwróćcie uwagę, że tej firmy kładkę lub magazyn nie mogę postawić, przeszkadzają te działka. Natomiast tej firmy już mogę. Tak więc jeżeli coś, jakiś komponent Wam no nie pasuje, sprawdźcie inne, znaczy innej po prostu firmy, bo może się okazać, że akurat ten pasuje, ten nie, prawda? Więc taka ciekawostka na szybko.